Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy wyśmienite ciasto z wiśniami i kremem jogurtowym. Ciasto jest bardzo smaczne, wilgotne od owoców, jest z dużą ilością wiśni, na kakaowym, również wilgotnym biszkopcie. Dodałam do niego troszkę oleju. Masa jogurtowa jest lekko waniliowa i użyłam do niej jogurtu wiśniowego. Całość jest bardzo smaczna. Moim znajomym ciasto bardzo smakowało. Wychwalali i pytali o przepis. Więc mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Przygotujemy biszkopt. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy mikserem. Dodajemy cukier i dalej miksujemy, aż masa stanie się gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i jeszcze przez chwilę miksujemy na kremową masę. Do mąki dodajemy kakao, proszek do pieczenia i krótko mieszamy. Na chwilkę odstawiamy. Do piany z jajek dodajemy olej i krótko mieszamy szpatułką. Przesiewamy wcześniej przygotowaną mąkę z kakao i znów mieszamy szpatułką do połączenia składników. Gotowe ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 160 stopniach na funkcji termoobieg przez około 35 minut.
Po wyjęciu z piekarnika odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Przygotujemy wiśnie. Wiśnie przekładamy do rondelka, dodajemy wodę, cukier, krótko mieszamy i stawiamy na gazie. Gotujemy. Gdy wiśnie się zagotują, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy je na małym ogniu od czasu do czasu mieszając przez około 1-2 minuty. W międzyczasie do budyniu dodajemy wodę i mieszamy. Tak rozmieszany budyń dodajemy do gotujących się wiśni. I znów wiśnie gotujemy. Ściągamy z ognia i dodajemy obie galaretki. Mieszamy, aż galaretki całkowicie się rozpuszczą. Ja najpierw dodałam jedną galaretkę, a później drugą. Masę wiśniową odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ma delikatnie tężeć. Trochę to potrwa. Ostygnięty biszkopt ostrożnie wyciągamy z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia i papier wkładamy z powrotem do blaszki. Z biszkoptu odcinamy przypieczoną skórkę, aby masa wiśniowa lepiej trzymała się biszkoptu. I biszkopt wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia mieszamy i gotowym ponczem nasączamy biszkopt w blaszce. Lekko tężejącą, ostygniętą masę wiśniową wylewamy na biszkopt w blaszce i wyrównujemy. Blaszkę wstawiamy na około 30 minut do lodówki. Przygotujemy krem. Żelatynę w garnuszku zalewamy wodą i mieszamy. Odstawiamy na około 15 minut, aby napęczniała. Woda ma mieć temperaturę pokojową. Napęczniałą żelatynę stawiamy na małym gazie i cały czas mieszamy, aż żelatyna całkowicie się rozpuści. Podgrzewamy tak przez około 60 sekund. Ściągamy z ognia i odstawiamy. Jogurt przekładamy do miski i również odstawiamy. Schłodzoną śmietankę wlewamy do miski, dodajemy cukier puder, cukier z prawdziwą wanilią i ubijamy.
Do rozpuszczonej żelatyny dodajemy 2 łyżki jogurtu i mieszamy. Tak rozmieszaną żelatynę wlewamy do pozostałego jogurtu i mieszamy mikserem do połączenia składników. Następnie w dwóch partiach dodajemy ubitą śmietankę. Po każdym dodaniu dokładnie mieszamy mikserem. Ja jeszcze masę wymieszałam krótko szpatułką. Gotowy krem wykładamy na wiśnie w blaszce i wyrównujemy. Ciasto wstawiamy na całą noc do lodówki. Dobrze schłodzone ciasto wyciągamy z blaszki. Kroimy na porcje i każdą porcję możemy ozdobić kleksem bitej śmietany, startą czekoladą i wisienką. Nasze pyszne, wyśmienite ciasto wiśniowe z kremem jogurtowym jest już gotowe. Ciasto jest bardzo smaczne, wilgotne, aromatyczne, na jednym kawałku nie można poprzestać. Bardzo polecam.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.